Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Dzień dobry, dzień dobry. Mnóstwo pieniędzy jest do wzięcia, grube miliony i o tym będziemy dziś rozmawiać z naszym gościem. Hubert Gęsiarz, dyrektor Departamentu Partnerstwa i Rozwoju Przedsiębiorczości, Łódzka Specjalna Strefa Ekonomiczna. Dzień dobry w Radiu Łódź.
Dzień dobry, panie redaktor, witam radiosłuchaczy i internautów.
Panie dyrektorze, dla kogo te pieniądze i jak się o nie starać?
Łódzka Specjalna Strefa Ekonomiczna rozpoczyna realizację dwóch bardzo dużych projektów, w ramach których w pierwszym projekcie, w strefie rozwoju, rozpoczynamy dystrybucję środków dla przedsiębiorstw. Tam będziemy wspierać dwa tysiące sześćset pracowników przedsiębiorstw, którzy będą mogli aplikować, przedsiębiorcy będą aplikować o wsparcie dla swoich pracowników i mogą aplikować pracowni- przedsiębiorstwa z sektora M Ś P oraz duże przedsiębiorstwa. I tutaj możliwości są spore, ponieważ dziesięć tysięcy złotych dla jednego pracownika przedsiębiorstwa można pozyskać w ramach dofinansowania, w ramach pomocy tak zwanej de minimis. I to są środki na rozwój kompetencji i kwalifikacji pracowników przedsiębiorstw. To jest pierwszy z projektów, w ramach którego mamy ponad dwadzieścia milionów złotych w strefie rozwoju. Natomiast strefa trans-
To pan pewnie policzył już, ile firm może otrzymać takie dofinansowanie.
tysiąc czterysta, tak, ponad tysiąc czterysta firm uzyska dofinansowanie, z czego znacząca większość to będzie, to będą pracownicy z sektora M Ś P i firmy z sektora M Ś P.
Czyli małe, średnie przedsiębiorstwa.
Tak jest, mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa. W ramach drugiego z projektów, Strefa Transformacji, będziemy wspierać przed, osoby fizyczne z terenu, z obszaru transformacji, czyli trzydziestu pięciu gmin, mówiąc potocznie obszaru Bełchatowa i generalnie w naszym regionie to jest oczywiście kopalnia Bełchatów i elektrownia, ale to są gminy w tym obszarze transformacji takie jak właśnie Bełchatów, z dużych miast jeszcze Piotrków Trybunalski, Wieluń, Zelów, Kleszczów oczywiście. Ten obszar transformacji jest ściśle określony i tutaj w ramach tego instrumentu wspieramy osoby fizyczne, czyli aplikują osoby fizyczne, które mogą pozyskać na rozwój swoich kwalifikacji jedenaście tysięcy złotych.
Czyli na przykład, panie dyrektorze, jestem Jan Kowalski, zgłaszam się do państwa, mieszkam czy pracuję na tym terenie, to ważne, i pracować i mieszkać trzeba.
Tak, będziemy wspierać te osoby, które w naturalny sposób pracują i mają w, w myśl kodeksu cywilnego zameldowanie właśnie na terenie tych trzydziestu pięciu gmin. I oni pozyskują środki na to, żeby swoje kompetencje podnieść, rozwinąć co ma skutkować tym, żeby ten proces transformacji był łagodniejszy. To
No i zgłaszam się do Państwa, jak mówię, Jan Kowalski. Czy na przykład mogę zrobić za te pieniądze maturę, wykorzystać na studia, kursy kwalifikacyjne? Na co?
Tutaj katalog, tutaj katalog, panie redaktor i szanowni państwo, jest bardzo szeroki. To powinno wynikać też przede wszystkim z państwa potrzeb, czyli tego, jakie te potrzeby są, ale możliwości są bardzo zróżnicowane. Od studiów podyplomowych, kursów specjalistycznych. Wszystko to, co skonsumujecie państwo do kwoty jedenastu tysięcy złotych, jest tak naprawdę dostępne i tutaj jakichś szczególnych ograniczeń nie ma. Ten katalog jest otwarty i on musi po prostu być uzasadniony. Tak? Czyli
Przykładowo, czy na naukę języka obcego kolejnego można to przeznaczyć?
absolutnie, absolutnie, absolutnie tak. Nauki języków, studia podyplomowe, kursy. My zachęcamy też do udziału w naszym spotkaniu dwudziestego ósmego sierpnia, czyli już we wtorek, dwudziestego siódmego, przepraszam, sierpnia, już we wtorek o godzinie dwunastej. Mamy inaugurację tych projektów i tam część z firm szkoleniowych i instytucji, które będą prowadzić szkolenia, pojawia się w Łódzkiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej ze swoimi propozycjami, z możliwościami szkoleń, żeby się zareklamować, ale to będzie tylko pewna, pewna, pewien procent tych, którzy tak naprawdę są na rynku dostępni i wszystkie usługi, które są zarejestrowane w tak zwanej bazie usług rozwojowych, to jest szczególnie ważne, że trzeba mieć konkretny typ szkolenia, który wpisuje się w bazę usług rozwojowych, mogą tak naprawdę oferować tym pracownikom i w jednym, i w drugim projekcie swoje usługi.
Panie dyrektorze, a czy praca zawodowa tych osób musi być jak, w jakiś sposób związana z kopalnią, z tego typu zajęciami, no bo chodzi o transformację energetyczną. To jest celem tego projektu.
W przypadku projektu Strefa Transformacji, czyli tego skierowanego do obszaru transformacji, trzydzieści pięć procent naszych beneficjentów ostatecznych musi być z obszaru sektora kopalni, kopalnictwa czy górnictwa. I to rzeczywiście będzie znacząca ilość. Natomiast no, sześćdziesiąt pięć procent nie jest objęte jakby tym, tą klauzulą. Więc my spodziewamy się, że ze względu na bardzo istotną funkcję czy ważną taką właśnie społecznie rolę i elektrowni, i kopalni, to w istotny sposób będą ci pracownicy z tego sektora, ale też firm kooperujących w naturalny sposób, którzy się w branży znajdują, ale także inne osoby, tak? No bo to jest czasami...
Dla reszty też starczy.
Tak jest, tak jest.
Wspomnijmy jeszcze o trzecim projekcie, który nie jest projektem nowym, ale wciąż trwa i jest jeszcze dużo czasu, by się do niego zgłosić. I aż dziw bierze, że nie czeka kolejka przedsiębiorców u państwa pod drzwiami.
Gorąco zachęcamy również do e, uczestnictwa i aplikacji w trzecim z projektów prowadzonych przez Łódzką Specjalną Strefę Ekonomiczną. E, To jest projekt dla branży HoReCa, dotacje tak naprawdę na inwestycje e, i dywersyfikację działalności. E, Do trzeciego października można zgłaszać się poprzez e, stronę internetową k p o myślnik horeca kropka p l na, składać wnioski, które umożliwią dofinansowanie przedsięwzięć do sześciuset tysięcy złotych.
A jakie warunki trzeba spełnić?
A więc kluczowym, kluczowe ma tutaj znaczenie spełnienie warunku spadku obrotów, dwadzieścia procent spadku obrotów pomiędzy latami dwa tysiące dziewiętnastym a dwa tysiące dwudziestym, bądź, bądź pomiędzy dwa tysiące dwudziestym a dwudziestym pierwszym rokiem.
Czyli pandemia.
Ten projekt wspiera przedsiębiorstwa po okresie pandemii i to był rzeczywiście dla branży HoReCa, czyli hotelarstwa, turystyki, gastronomii, kultury, trudny moment, kiedy całe, cała branża w zasadzie utraciła możliwość takiej swobodnej działalności. I ten um, projekt ma na celu zdywersyfikowanie działalności w taki sposób, żeby ta branża była bardziej odporna na pod-, podobne tego typu jak COVID dziewiętnaście zjawiska.
Czyli na co można przeznaczyć te pieniądze?
Środki, środki mogą iść w kierunku unowocześnienia tak naprawdę swojej bazy, e, e, wprowadzenia bardziej nowoczesnych usług, e, ale także dywersyfikację, czyli tak naprawdę zmianę charakteru działalności w taki sposób, żeby chociażby, mówiąc tu już pewnym przykładem, jeżeli ktoś prowadzi hotel, do, poszerza swój zakres działalności na przykład o y, usługi spa, w taki sposób, żeby samo hotelarstwo nie było jedynym jego y, sposobem dochodu, tylko żeby czerpał te dochody z szerszej ilości usług potencjalnie oferowanych klientom. I te środki w dziewięćdziesięciu procentach są współfinansowane ze, z Unii Europejskiej w ramach właśnie Krajowego Planu Odbudowy. Gorąco zachęcamy.
Czy to są środki w ramach pożyczek, czy środki, które już trafią na zawsze do przedsiębiorców?
To jest dotacja. To jest dotacja, to jest bezzwrotna dotacja, natomiast jest to dotacja, która będzie refundowana, czyli najpierw dokonujemy inwestycji, a dopiero później w wyniku rozliczenia te środki wracają do przedsiębiorców w wartości do dziewięćdziesięciu procent inwestycji. Także gorąco zachęcamy, bo to jest bardzo atrakcyjny konkurs. Uległy uproszczeniu warunki składania tych aplikacji. My w ramach pierwszego naboru przy...
Czyli łatwiej przez te formalności wszystkie przejść.
Dokładnie tak. W ramach pierwszego naboru wyłoniliśmy już dwudziestu przedsiębiorców, którzy będą sukcesywnie teraz podpisywać już umowy, ale mamy jeszcze ponad sto trzydzieści miejsc dla przedsiębiorstw, które chciałyby pozyskać takie dofinansowanie i gorąco zachęcamy, bo ten nabór do trzeciego października.
To proszę jeszcze przypomnieć branżę.
Hotelarstwo, turystyka, gastronomia, kultura. Gorąco zapraszamy.
A wszelkich informacji można uzyskać we wtorek, jak mówił pan dyrektor w Łódzkiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej, także, a może przede wszystkim o tych dwóch wcześniejszych programach.
Dziękuję za rozmowę. Hubert Gęsiarz, dyrektor Departamentu Partnerstwa i Rozwoju Przedsiębiorczości w Łódzkiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję państwu.